Koledzy, chodźcie tutaj. Oto oni, bohaterowie dzisiejszego wieczoru. A to jest Piotrek, którego państwo nie widzieliście na scenie. To nie jest koniec, nie, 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 nie. Jak państwo usłyszeli, Piotrek jest jedynym nieżonatym członkiem kabaretu, no i patrząc na niego trudno się dziwić. No nie ale. <laughs> Pojechałem trochę, co? Fajne. Powiedzcie mi, bo chciałem was zapytać, kim wy właściwie jesteście z zawodu, Robert?
Oj, murarz, tynkarz, akrobata i mechanik samochodowy. <laughs> Wszystko po kolei.
Murarz, Akrobata? Prawdziwy akrobata, tak?
Nie, no tylko po prostu tyle zawodów wykonywałem.
No.
A szkoła średnia, ale jeszcze mam dyplom mechanika samochodowego.
Cudowne.
No.
Bartek,
Ale na koncie jakieś 6 zepsutych aut. <laughs> Żadnego nie naprawiłem.
nic więcej.
Naszego też nie.
Dlatego musiałem, wiesz, pójść na ulicę.
Rozumiem, no trzeba było się czymś zająć. Bartek, oaza spokoju, kran cieknący, 3 miesiące?
Tak.
No to złe kobiety są, nie, to takie.
Technik administracji celnej.
Wow!
Ale Schengen i to tak.
I co, nie żal ci, że tak nie jesteś, nie pracujesz w zawodzie jednak?
Ja miałem parę praktyk tam z nimi, to nie, nie.
Bo jak
Czasami na granicy Śląska stoi Ausweis bitte, bitte pass control.
kiedyś pytano podobno polskiego celnika, ile czasu musi pracować, żeby kupić sobie BMW. A on mówi, no będzie z 5 lat. Mówi, no co, dlaczego tak długo? No BMW to duża fabryka. Łukasz Kaczor, kim jesteś z zawodu?
Technik elektronik automatyki przemysłowej.
No to...
Ale potem zmieniłem i teraz jestem magister animacji społeczno-kulturalnej.
O!
Popularnie mówiąc, głupi kaowiec.
Jedyny magister.
Jedyny magister.
Jedyny magister.
Rozumiem. A miałeś taki fajny, konkretny zawód, to poszłeś na kaowca, tak?
A uprawnień na 10 tysięcy voltów mi nie chcieli dać.
No to źli ludzie byli.
Tylko 220, a żarówkę to sobie sam mogę wymienić.
No, to nawet ja potrafię sobie to zrobić.
No właśnie, to już.
Mateusz?
No ja to tak. <laughs> Niedoszły zakonnik ksiądz, prawie pedagog na tej samej uczelni co Kaczor, no i tak zostało.
O.
Tak.
Piotrek?
Ja technikiem rachunkowości, tak oficjalnie, no niedokończone studia jakieś tam. A w życiu tak nagrałem 2 wesela, 4 karaoke zrobiliśmy z Bartkiem, ale to nie to.
No ja więcej.
A.
Czyli właściwie można powiedzieć, że uciekliście przed bezrobociem do kabaretu.
Tak, tak.
Nie!
Nie?
Nie, nie. Ja miałem ciepłą posadkę w Urzędzie Miejskim w Świdnicy.
Ja w ekonomiku w Rybniku.
Zrezygnowałem. Tak.
Jedynie Kaczor u nas nie pracował, bo ma magistra.
Tak. <laughs> Jedyny.
A tak wszyscy musieli po prostu utrzymywać z pracy jakiejś, tak?
Tak, tak, tak.
Nie, ja to rzuciłem, bo mam żonę stomatologa.
O.
Stawił się.
Ale ty, Mateusz, nie masz wrażenia, że stomatolodzy w czasie studiów składają jakieś takie przysięgi klauzurowe? Bo to moim zdaniem wszyscy znacie takiego przekleństwo NFZ-u w Polsce. Gadatliwy stomatolog. Jak już włoży w nas te bierki, harpuny, te dzidy, te patyczki, co przyniósł z dworu, tam pampersa, srampersa, lejek. I tak siedzimy, a on mówi wtedy, co u pana? Masz tak w domu też, Mateusz?
Mam bardzo często. Żona do mnie mówi,
To się inaczej nazywa wtedy.
Tak. Bartek go prosi.
Ale powiem ci, że ja też akurat mam lekarza na wykształcenie w domu, nie na utrzymaniu, ale to się przydaje, prawda?
To tak. Bardzo.
Ale jak widać, nie stomatologa, no nieważne. Słuchajcie, ale chciałbym teraz państwu umożliwić, dać szansę zadania pytania kolegom. Czy ktoś z państwa ma pytanie? Proszę bardzo, śmiało. Ja je tutaj przekażę nagłośnie, proszę. Nie bójcie, normalnie można, bo to jest wolny kraj, możecie normalnie pytać. Proszę. Macie w cenie biletu możliwość zadania pytania, proszę bardzo. Chociaż nie, pan nie. Proszę bardzo, słucham pana. Czy którykolwiek z was już jako dziecko chciał zostać kabareciarzem?
Ja to miałem.
Miałeś to?
Czy tak, ja już po szkołach, wiesz, na różnych jakichś tam studniówkach czy różnych tego typu sprawach robiłem jakieś, naśladowałem kabaret tej czy inne wtedy, potem i tak dalej.
Potem. Ja też.
Potem, No jak się poznaliśmy, my się znamy prawie 20 lat, prawda?
To już miałem tak.
To też było coś koło tego, niestety.
No, tak, tak.
Lata lecą!
Na mnie?
Nie, poznaliśmy.
Żebyś się nie zdziwił.
Nie, a ja nie chciałem, nawet jako dorosły, a mnie zmusili.
Nie.
Tak zostało.
Piotrek?
No ze mnie taki kabareciarz, prawda, no, ja do tego nie daję twarzy, a mam jakby też
Jak z koziej dupy trąbka.
A też korzysta, nie?
jeżdżę i dobrze mi z nim. Też tak.
Rozumiem. No to...
Żyje z nas.
Taka właściwie taki rodzaj hieny trochę, tak?
Tak, taka topola.
To pola. Dlaczego to pola?
To pola jest pasożyt.
Pasożyt.
Proszę bardzo. Jedno pytanie. Mamy jeszcze chwilę. Proszę, słucham pana.
Czy jemioła?
Który z panów prywatnie ma największe poczucie humoru?
A na pewno nie ja.
Znaczy, prywatnie to raczej tacy nudziarze. To.
No nie.
Nie, Kaczor się śmieje z wszystkiego.
Tak.
A potem robi... Nie, jednak nie.
Nie, on dowali, a my on do, aha, do. <clears throat> Jeszcze za wcześnie na ten żart.
Mhm.
Ja mam grube poczucie humoru.
Ta, on ma grube poczucie humoru, dokładnie.
Bardzo.
Potem pada hasło stop.
Mhm.
Nie trzeba.
I koniec.
Nie, to nie jest branża, powiedziałbym, że wie pan, że jakoś jest przesadnie taka na co dzień, że te spotkania są bardzo dowcipne, takie, że tak siedzimy, racy śmiechu, salwy humoru, petardy śmiechu. Nie, normalnie alkohol.
Nie ma czasu na śmiech.
Nie ma czasu na śmiech, wie pan, to nie ma to.
Paruwa.
Znaczy w sumie tam alkohol, no tam zależy co kto bierze, tak? No bo to może. Słuchaj, trzecie pytanie. Daję państwu, bo, proszę bardzo, tak?
Tam, gdzie pan.
Widzę pana, widzę pana. Czy zdarza się wam?
Z rodziną czasem wybrać na kabarety.
<laughs>
Nie. Ja nie, no ja nie, jak?
Znaczy, <laughs> to mogłoby grozić konsekwencjami na pewno.
Chociaż właściwie moglibyście wejść za darmo, więc trochę oszczędności, bo...
A to tak.
To tak, to tak, tak, tak.
A gdzie pan pracuje?
W Jastrzębiu.
A co to za pytanie?
No nie, bo czy pan po pracy też chodzi do pracy?
Nie, żeby zmylić.
To tak.
A.
A, że tak!
No proszę, takie kombinowanie.
Jak państwo widzicie, jak już będzie miał tę żonę, to nie będzie miała łatwo.
Ale nie. Dokładnie.
Ostatnie pytanie, proszę bardzo. Gdzie? Tutaj widzę panią, proszę bardzo.
Ja to mam za sobą już, tylko nie na takiej, takich w żelaznej na przykład.
Broadwayu był.
Tak.
Piotrek przy rurce zaczynał już jakiś czas temu i normalnie...
Nie, ale mi się nie śpieszy, mi się nie śpieszy.
Mądry człowiek. Proszę, tu jeszcze młody człowiek widzę, miał jakieś pytanie. Chodź, tak chciałeś coś zapytać, proszę bardzo. Jak właściwie powstał wasz kabaret?
Chaosu.
Jak się właściwie spotkaliście?
Kabaret powstał z głupot. Nie no, to było takie środowisko kabaretowe, w którym się po prostu kręciliśmy, poznaliśmy i tak kiedyś siedzieliśmy sobie, jedna godzina, jedna flaszka, druga flaszka no i tak wpadliśmy na pomysł, żeby zrobić taki projekt kabaretu, który będzie młody, zdolny, piękny.
I nie wyszło.
I będzie odnosić, i będzie odnosić.
<laughs> Dokładnie.
Dobra.